Nie no, to tak jak tytuł naszej wystawy po prostu, Miłość, Czas i Krokodyl. Także, także piękne, piękne powitanie i tym, i tym wspaniałym uściskiem przyjacielskim witam wszystkich naszych tutaj dzisiejszych gości. Jest mi ogromnie miło, że mogę oglądać wasze twarze, wasze emocje, które są ogromne. Mogę to oglądać na fotografiach, które są na ścianach naszej, naszej biblioteki. Ta wystawa jest jedną z trzech części projektu interdyscyplinarnego, który powstał w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Z tego, co jest mi wiadome, to był spektakl teatralny właśnie w pani reżyserii, pani Joanny Grabowieckiej, wystawa fotograficzna, która jest dookoła nas pod opieką artystyczną pani Beaty Muchowskiej. Witam serdecznie. E, Oraz film dokumentalny w reżyserii pani Moniki Grzybowskiej.
Tytuł jest parafrazą filmu. Dla mnie stał się takim symbolem i ten szmaragd zamienił się na czas. Okazało się, że jest właśnie ten trudny czas, gdzie no, nie ma takiej możliwości fizycznej po prostu, żebyśmy się spotykali. To, co mnie uratowało przed popadnięciem w jakąś totalną depresję, to były dwie rzeczy. To był las, czyli przestrzeń, natura i miłość. Miłość, którą y, odkrywałam, no bo ten czas też miał plusy takie, że z jednej strony można było się poczuć odciętym od tego, co na co dzień znamy, ale z drugiej strony paradoksalnie to był też sprawdzian dla relacji z najbliższymi osobami i w ogóle po prostu weryfikował ten czas relacje. Więc pomyślałam, że tak, że, że mamy już czas, o czasie na pewno dobrze byłoby powiedzieć, co ten czas z nami zrobił, co ten czas zrobił z państwem, jaka jest funkcja miłości, czy w ogóle miłość, czy, czy mamy do niej dostęp właśnie w takim trudnym momencie i czy ona jest ratunkiem, czy nie. I ten przysłowiowy krokodyl, który u nas y, mówił o lęku y, przed śmiercią na przykład też, bo z tym się też y, każdy, y, albo większość, być może mam takie poczucie, w ogóle większość ludzkości chyba mierzyła y, w obliczu pandemii.
Dostałam zadanie, zrób warsztaty fotograficzne. Pytam się, czy ktoś umie fotografować. Nie, nikt nie fotografuje. A chociaż telefonami? Nie. Mówię, no to doskonale. <laughs> Mamy białą kartę, możemy zacząć od zera. I pamiętacie Państwo na pewno na pierwszych zajęciach, jak na początku pokazywałam, czym jest dobra fotografia, na co zwrócić uwagę, czym jest światło, czyli wszystkie podstawy tak naprawdę fotografii z perspektywy warsztatu, ale później weszliśmy już od razu w praktykę i zaczęliśmy na sobie próbować portretów. I wiele z tych fotografii to są nasze próby, nasze próby właśnie osób, które docelowo miały zostać fotografami. Natomiast okazało się, że te próby od samego początku przynoszą nam tyle radości i tyle emocji, że nie wyobrażamy sobie, żeby tych zdjęć, które powstały jako zdjęcia próbne, żeby nie włączyć do tego głównego projektu. Więc tak naprawdę połowa z tych zdjęć to są właśnie fotografowie, którzy fotografowali się wzajemnie, a druga część to jest jakby ten właściwy, ta, ta, ta właściwa ścieżka, na którą mieliśmy dojść, czyli moi fotografowie, którzy już wiedzieli jak, w jaki sposób patrzeć i w jaki sposób te emocje u modeli wywoływać. Tę sesję stworzyliśmy dla, dla osób z, z parterów, tak? Czy z, z, z tego pierwszego poziomu. I właśnie to, to nas bardzo, bardzo połączyło. Muszę powiedzieć, że nie pamiętam, ile mieliśmy tych spotkań, ale dobre kilka spotkań. Bardzo się z Państwem zżyłam i mam nadzieję, że Wy ze mną również, bo, bo, bo te spotkania za każdym razem, jak Was widzę, to, to są dla mnie bardzo, bardzo serdecznie ciepło i czuję się jak, jak wśród przyjaciół. I jestem przekonana, że poza tym, że ta, ta integracja i ta, ta świadomość też y, tych emocji, które były i które tak naprawdę dalej ze sobą niesiemy, ona w Państwu już jest, ale też są właśnie nowe, piękne relacje, z którymi możecie teraz y, bardzo wiele dobrego zrobić, więc no, to było wspaniałe doświadczenie.
W projekcie, który Państwo przedstawili, widać portrety, ale specyficzne. Zazwyczaj portretuje się osobę z jednej strony, a tutaj mamy swoiste spojrzenie, tak jakby każda z osób mogła powiedzieć o sobie coś więcej, jakby miała podwójną osobowość. Czyli zatytułowałbym to drugie ja. Czy faktycznie tak tutaj można to odczytać?
To bardzo dobry trop, nawet drugie jest miejsce na drugie ja i na trzecie ja, z tego względu, że no to nawiązuje do trójczłonowego tytułu całego projektu Miłość, Czas i Krokodyl, czyli wraz z Beatą Muchowską taki zamysł był, aby pokazać twarze uczestniczek, uczestników, beneficjentów tego projektu, nie ograniczając się tylko do tego, co trudne przyniosło nam to doświadczenie pandemii i izolacji, ale też pokazać właśnie, że, że była przestrzeń na autorefleksję, na nawiązanie być może bliższego kontaktu z sobą samym, a jeżeli nie, to po wyjściu z tego, na docenienie tego, co mamy. Czyli no właśnie, o tym mówią też bohaterowie mojego spektaklu, mówili w takim materiale wideo, który był włączony też do spektaklu teatralnego, mianowicie czym jest miłość dla nich. I to miłość ratowała często nas wszystkich, bo oni mówią przede wszystkim o sobie, ale to jest też mój kawałek i pewnie wielu innych osób i stąd pewnie takie poruszenie widzów. Um, więc chodzi o to, że, poka- że pokazujemy twarze i do ty- kiedy jesteśmy w lęku, i kiedy jesteśmy w miłości, i kiedy jesteśmy w takiej niewiedzy. I, i ten czas właśnie też przyniósł takie nie wiem. Stąd te portrety najczęściej są podwójne albo potrójne.
Jeśli chodzi o znaczenie w takiej pracy terapeutycznej dla naszych uczestników takich wystaw, to przede wszystkim jest to mm, jakby wychodzenie z cienia swoich ograniczeń, niepełnosprawności i funkcjonowanie jako pełnoprawny członek społeczeństwa, który potrafi, umie, może, prezentuje swojo, swoje wnętrze, swoją twórczość. I myślę, że to jest chyba najważniejsze, kiedy oni mogą siebie zobaczyć też w takiej przestrzeni publicznej.
Czy trudno było wydobyć tę drugą warstwę, trzecią warstwę z osób, które były portretowane?
E, tak, to było, to było wyzwanie, to był wspaniały pomysł. Pomysł urodził się podczas warsztatów, to był nasz wspólny pomysł i tak naprawdę każdy, każda z tych ujęć to była nasza taka zespołowa praca nad wymyśleniem tego, w jaki sposób można skontrastować pewne, pewne emocje, tak żeby one się nie powtarzały, więc była to burza mózgów i wszystkimi możliwymi sposobami te emocje wydobywaliśmy, zarówno ja jako osoba prowadząca, jak i fotografowie, którzy mieli za zadanie takie emocje czy takie pozy odpowiednie no, zainicjować, więc było to wyzwanie, ale było to też bardzo twórcze i kreatywne i myślę, że no, dzięki temu ta wystawa jest taka niebanalna.
No i efekty, efekty świetne. Gratuluję. Dziękuję bardzo.
Bardzo, bardzo dziękuję.